Pani Wielu, zapraszam na plan.
Bonjour. O, pardon. Drogie dziecki, często pytacie mnie w listach, co jest teraz modne. Otóż modne są telefony. Telefony cienkie, ale i grubsze. Dobrze też, gdyby miały klapkę. Lub jej nie miały. No i last but not least. Koniecznie muszą mieć głośniki stereo. Ewentualnie nie powinny ich mieć. Byłam ostatnio w Mediolanie i tam wszystkie modelki od Piera, Lorena, Terego chodzą w tapirach à la Sony. Wygląda to mniej więcej tak. Taki telefon jak mój, czyli dosyć cienki, ale może być grubszy, tylko pamiętajcie, nie grubszy niż ten mój. To prawdziwy skarb każdej damy w podróży. Bawiłam ostatnio na przykład na balu u księcia Filipa. I wyobraźcie sobie skandal. Suknia się wygniotła, a w hotelu brak żelazka. Uff, w pogniecionej sukni do księcia Filipa? Toż to byłoby pafo. Rozgrzany do odpowiedniej temperatury telefon może posłużyć nam jako substytut żelazka. Proszę spojrzeć. Świetnie rozprasowywuje tę tkaninę. Jest wręcz idealny. Nasz mały przyjaciel może posłużyć nam także jako szczotka do butów. Wygląda, drogie panie, to tak. O, pardon. Halo? Bonjour, Nicolas. Qu'est-ce que c'est? Oui, oui, s'il vous plaît. A, to mój przyjaciel Sarko. Jest gdzieś na szczycie i chyba tam wieje, bo mówi, że Karla ma problemy z wiatrami. D'accord. Oui, oui, d'accord. Oui. D'accord. Oui. D'accord. Aha. Oui. D'accord.